Siemanko, siemanko, witam was w kolejnym odcinku z Kangurka Kao. No i startujemy drugi level. Lecimy, lecimy. Dobra, spacja, control, shift. O, patrzcie, co jest za mną. Haha. Warto się obracać. Dobra. Zbieramy pieniążki. O. Okej. Dobra, to jakieś motylki latają. Jezu, co to? Hop. Hop. O kuź. Tak, ten skill. Czuję się pro. No i już całe życie straciliśmy, o Jezu. O bojsiu, bojsiu. No ale to jest trudniej, bo całe życie tracimy, a nie... A nie tylko troszeczkę. Dobra, udało się ten kawałek przejść. Mamy dwa checkpointy, więc będzie trzeba ich użyć. Jest życie. Dobra, tam jest jedno miejsce, tam jest drugie i tam jest trzecie. Czy to najpierw może tam pójdziemy? Ale najpierw checkpointa to postawię. Co wy na to? Enter. Ok. Enterem stawiamy sobie checkpoincika i lecimy. Dobra, udało się. Bierzemy pięściuchę i lecimy znowu. To jest fajne, że możemy sobie sami checkpointy stawiać, kiedy chcemy. Czy no nie kiedy chcemy, tylko kiedy zbierzemy i wtedy mamy i wtedy możemy postawić. Dobra, mamy kolejnego checkpointa do wzięcia. Hop. Dobra. Hopsa, hopsa, hopsa i hopsa. Lecimy dalej. Mam nadzieję, że nie spadnę. Oj, uwaga. No, czemu mi się kontrol nie używa? No, aha, zginął, ale tak. Hmm. Będę robił tak, o. Tak jest najlepiej chyba. LOL! Co on tu robi, ej? No co jest? No, czyli tego trzeba z ogona. Jezu, już pół H P straciłem. Dobra, lecimy tędy. Może ich będę z pięści klepał, co wy na to? Są troszkę trudniejsi. Albo ja lamię. O kurde. Dobra, przebiegniemy sobie obok niego. Okej. Dobra, i teraz mamy jakąś świnię, którym się biło z... Oh yeah. Nie, czekajcie, tam już jest jakiś koniec chyba.
No dobra, niech będzie. To chyba nie jest koniec jeszcze. Nie, co ja zrobiłem? Może i dobrze. Miała być pięść. Ajaj, uwaga. Serduszko. Ale wracaj. Aha, uzdrowiło nas, okej. Tu mam jakiś guzik do kliknięcia chyba, tak. Hop, a i to się podnosi. No spoko. Czemu jak na tym stanąłem, to to poszło do góry. Dziwne, no ale okej. <laughs> Takie uroki tych starszych gierek. Dobra, lecimy teraz w tą. Może i dobrze, że tego checkpointa postawiłem. Okej. Następne pieniążki. Hop, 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 hop. Hopsa. I lecimy dalej. Teraz dzięki tamtemu guzikowi właśnie otworzyła nam się ta brama, bodajże. Ale nie jestem pewien. Ale chyba tak. Są jakieś mroczne już jaskinie. Ohoho. Dobra, za dziesięć punktów będziemy mieli e, kolejne życie. A co my tu mamy? To da się rozwalić? O, da się. E, ale nic nie wypada z tego. No dobra. Następny guzik mieliśmy, dzięki któremu nam się otworzyły tutaj. I uwaga, kolejny level. Tak, kolejny level. No i dzięki wielkie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, polecajcie znajomym i wyczekujcie kolejnych odcinków. Siemaneczko.